W mrocznych kuluarach Ministerstwa Obrony, w szafach pancernych oznaczonych najwyższą klauzulą tajności, nie spoczywały plany inwazji ani kody nuklearne. Ukrywano tam dokumentację projektu, który był tak absurdalny, że jego istnienie podważało racjonalność całego systemu dowodzenia. Był to największy wojskowy absurd w historii, starannie maskowany przed opinią publiczną za pomocą żargonu technicznego i fałszywych faktur. Podczas gdy obywatele wierzyli, że ich podatki finansują nowoczesne tarcze antyrakietowe, miliony płynęły na badania nad rozwiązaniami, które przeczyły prawom fizyki i zdrowemu rozsądkowi. Ten ściśle tajny nonsens stał się fundamentem gigantycznej biurokratycznej piramidy, w której setki oficerów budowały swoje kariery na pilnowaniu pustki. Strach przed ośmieszeniem był silniejszy niż lojalność wobec narodu, dlatego prawda o tym, co naprawdę działo się w zamkniętych ośrodkach testowych, musiała pozostać pogrzebana pod warstwami kłamstw i manipulacji przez całe dekady. Rozdział dwa. Inżynieria niemożliwego. Wszystko zaczęło się od wizji jednego z wpływowych generałów, który po lekturze kiepskiej literatury science fiction uznał, że armia potrzebuje niewidzialnych okopów. Inżynierowie, zamiast zaprotestować, poczuli zapach nieograniczonego budżetu i potulnie przystąpili do pracy nad inżynierią niemożliwego. Projekt otrzymał kryptonim Ether, sugerujący zaawansowaną fizykę cząstek, choć w rzeczywistości polegał na próbach stworzenia polimerowych luster, które miały oszukiwać oko ludzkie w warunkach polowych. Absurd polegał na tym, że system działał tylko wtedy, gdy żołnierz stał całkowicie nieruchomo pod konkretnym kątem do słońca, co w warunkach bojowych było kompletnie bezużyteczne. Mimo to machina ruszyła. Zbudowano prototypy, które kosztowały fortunę, a ich jedynym osiągnięciem było to, że kilku generałów mogło pochwalić się przed politykami rewolucyjnym przełomem, którego nikt nie mógł zobaczyć dosłownie i w przenośni. Kłamstwo stało się paliwem dla projektu, który pożerał realne zasoby kraju. Rozdział trzy. Kosztowna cisza radiowa. Aby utrzymać absurd w tajemnicy, wprowadzono rygorystyczną ciszę radiową dotyczącą wszelkich wyników testów. Każdy naukowiec, który ośmielił się zauważyć, że niewidzialne okopy to po prostu drogie kawałki pleksiglasu, był natychmiast odsuwany od badań i zmuszany do podpisania dożywotniego milczenia. Kosztowna cisza radiowa objęła całe działy badawcze, tworząc informacyjną czarną dziurę. System kontroli był tak szczelny, że nawet wywiad wojskowy zaczął wierzyć we własne kłamstwa, raportując o osiągnięciu przewagi taktycznej nad każdym znanym przeciwnikiem. Absurd zyskał własne życie, stając się niekwestionowaną prawdą wewnątrz zamkniętego kręgu decydentów. Finansowanie projektu Ether rosło proporcjonalnie do jego bezużyteczności, ponieważ przyznanie się do błędu na tym etapie oznaczałoby koniec karier dla dziesiątek dygnitarzy. Państwo płaciło miliardy za przywilej nieposiadania niczego, oprócz lęku przed tym, że prawda o tym cyrku kiedykolwiek ujrzy światło dzienne i ośmieszy mundur. Rozdział cztery. Teatr na poligonie.
Kiedy nadszedł czas prezentacji dla rządu, wojsko zorganizowało spektakularny teatr na poligonie. Wykorzystano zaawansowane techniki iluzjonistyczne, dymy i odpowiednie oświetlenie, by stworzyć wrażenie, że oddział żołnierzy rzeczywiście zniknął z pola widzenia. Politycy, nie mający pojęcia o optyce, bili brawo, nie zdając sobie sprawy, że patrzą na wyreżyserowane przedstawienie, które nie miałoby najmniejszych szans w realnej walce. Ten poligonowy teatr był szczytem bezczelności dowództwa. Wynajęto nawet specjalistów od efektów specjalnych z cywilnych wytwórni filmowych, nadając im fikcyjne stopnie wojskowe, by usprawnili prezentację technologii. Nikt z cywilnych obserwatorów nie mógł podejść do strefy niewidzialności, co tłumaczono względami bezpieczeństwa i promieniowaniem gamma. W ten sposób największy absurd wojskowy otrzymał kolejne lata finansowania, budując potęgę armii na fundamencie z dymu, luster i naiwności ludzi, którzy mieli za zadanie nadzorować wydatki publiczne. Rozdział piąty. Logistyka urojona. Projekt Ether wymagał stworzenia całej logistyki urojonej. Powstawały magazyny do przechowywania specjalnych komponentów, które w rzeczywistości były puste, oraz instrukcje obsługi systemów, które nie działały. Tysiące żołnierzy szkolono w taktyce niewidzialnego natarcia, co w praktyce oznaczało bieganie po lesie z kawałkami kartonu pomalowanymi w dziwne wzory. Oficerowie odpowiedzialni za szkolenia, choć widzieli absurdalność sytuacji, wykonywali rozkazy, bojąc się oskarżeń o sabotowanie tajnej broni narodowej. Logistyka urojona stała się pasożytem żerującym na realnej sprawności armii. Prawdziwe czołgi rdzewiały, bo fundusze na paliwo zostały przesunięte na transport niewidzialnych luster. To był systemowy paraliż, w którym fikcja stała się ważniejsza od faktów, a raporty o gotowości bojowej były czystą literaturą piękną. Wojsko stało się zakładnikiem własnego żartu, który przestał być śmieszny w momencie, gdy zorientowano się, jak głęboko ta patologia przeniknęła do struktur państwowych. Rozdział szósty. Mundury bez skazy. Propaganda sukcesu wymagała, by wszyscy zaangażowani nosili mundury bez skazy. Każdy awans w jednostkach powiązanych z projektem Ether był nagrodą za lojalność wobec kłamstwa, a nie za umiejętności. Powstała kasta oficerów, których jedyną kompetencją była umiejętność ukrywania absurdu pod maską profesjonalizmu. Nosili medale za zasługi w rozwoju technologii jutra, choć ich jedynym osiągnięciem było tuszowanie faktu, że projekt jest kompletną katastrofą. Ta wewnętrzna korozja moralna sprawiła, że armia stała się teatrem cieni. Oficerowie ci, by chronić swoje pozycje, musieli coraz bardziej radykalizować metody uciszania krytyków. Każdy głos rozsądku był traktowany jako zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. W ten sposób absurd stał się nienaruszalną świętością, a mundury, które miały być symbolem honoru, stały się kostiumami w wielkim spektaklu dezinformacji, w którym głównym wrogiem nie był agresor z zewnątrz, lecz prawda mogąca obnażyć nędzę systemu. Rozdział siódmy. Fabryka biurokratycznej mgły.
Z czasem projekt obrósł taką ilością procedur, że powstała prawdziwa fabryka biurokratycznej mgły. Każdy zakup, każdy test i każda decyzja wymagały setek podpisów, co miało na celu rozmycie odpowiedzialności. Jeśli nikt nie był bezpośrednio odpowiedzialny za fiasko, nikt nie mógł zostać ukarany. To była genialna w swojej prostocie strategia przetrwania absurdu. Dokumentacja Eteru liczyła miliony stron, z których większość była celowo zagmatwana i naszpikowana neologizmami, by nikt spoza wąskiego kręgu nie mógł jej zrozumieć. Biurokratyczna mgła chroniła projekt przed jakąkolwiek zewnętrzną kontrolą skarbową czy parlamentarną. Gdy audytorzy próbowali zbadać wydatki, uderzali w mur przepisów o utajnieniu i specyfice operacyjnej. Wojsko stworzyło państwo w państwie, w którym największy absurd był finansowany bez ograniczeń, ponieważ stał się zbyt duży, by upaść bez wywoływania wstrząsu tektonicznego w całym aparacie władzy i strukturach obronnych kraju. Rozdział osiem. Wywiad w krainie czarów. Najbardziej komicznym i jednocześnie tragicznym aspektem było to, jak wywiad wroga zareagował na te działania. Agenci obcych mocarstw, widząc ogromne wydatki i nadzwyczajne środki bezpieczeństwa, uznali, że kraj rzeczywiście pracuje nad bronią ostateczną. Zaczęli kraść fałszywe dokumenty i prototypy luster, wierząc, że to klucz do dominacji. W ten sposób absurd zaczął być kopiowany przez przeciwników, co wojskowi decydenci uznali za ostateczne potwierdzenie geniuszu swojego pomysłu. Skoro wróg to kradnie, to musi być cenne, argumentowali w sztabie. Tak oto cała globalna architektura bezpieczeństwa zaczęła opierać się na krainie czarów, gdzie mocarstwa ścigały się w budowaniu niewidzialnych okopów, które nie działały. Był to szczyt surrealizmu. Światowe potęgi traciły miliardy na technologię, która była wynikiem błędu jednego generała i tchórzostwa jego podwładnych. Absurd stał się towarem eksportowym, infekującym umysły strategów po obu stronach barykady. Rozdział dziewięć. Bunt w laboratorium. Nie wszyscy jednak godzili się na ten stan rzeczy. W jednym z laboratoriów doszło do cichego buntu, gdy grupa młodych naukowców celowo sabotowała testy, by pokazać ich bezsensowność. Zamiast jednak zakończyć projekt, ich działania zostały zinterpretowane przez dowództwo jako dowód na trudność innowacji, co poskutkowało przyznaniem jeszcze większych funduszy na przezwyciężenie problemów technicznych. To był moment, w którym buntownicy zrozumieli, że walczą z hydrą, której odrastają głowy karmione publicznymi pieniędzmi. Każda próba absurdu kończyła się jego umocnieniem. System był samonaprawiającym się mechanizmem chroniącym kłamstwo. Naukowcy, którzy chcieli ratować honor nauki, zostali oskarżeni o sabotaż, uwięzieni w wojskowych aresztach, a ich odkrycia dotyczące bezużyteczności luster uznano za ściśle tajne błędy, które należy natychmiast wyeliminować poprzez zakup jeszcze droższego sprzętu od zaprzyjaźnionych kontrahentów. Absurd wygrał z logiką w pierwszej rundzie, nokautując zdrowy rozsądek. Rozdział dziesięć. Milczenie rodzin.
Rodziny żołnierzy zaangażowanych w projekt Ether również musiały milczeć. Ich synowie i mężowie znikali na długie miesiące w strefach specjalnych, wracając zdezorientowani i zniechęceni. Nie mogli opowiedzieć o tym, że ich służba polega na staniu w szczerym polu z plastikową tablicą i udawaniu, że są niewidzialni. Armia stosowała techniki inwigilacji wobec własnych ludzi, by upewnić się, że żadna informacja o największym absurdzie nie wycieknie do mediów. To wytworzyło atmosferę strachu i podejrzliwości w garnizonach. Ludzie wiedzieli, że biorą udział w farsie, ale cena za jej była zbyt wysoka. Złamane kariery, więzienie, a nawet tajemnicze wypadki to była rzeczywistość strażników kłamstwa. Milczenie rodzin było ostatnim ogniwem łańcucha, który trzymał ten absurdalny system w całości. Państwo budowało swój prestiż na grobach prawdy, zmuszając najbardziej lojalnych obywateli do udziału w zbiorowej halucynacji o wielkości armii, która w rzeczywistości bała się własnego cienia. Rozdział jedenaście. Ekonomia absurdu. Z finansowego punktu widzenia projekt stał się ekonomią absurdu. Powstały całe firmy krzaki, które dostarczały specjalistyczne materiały do budowy luster. Właścicielami tych firm byli często krewni wysokich rangą oficerów. Miliardy złotych, które miały służyć obronności, zasilały prywatne konta, budując wille i kupując luksusowe jachty. Korupcja była smarem, który sprawiał, że maszyna absurdu kręciła się bez zgrzytów. Im mniej technologia działała, tym więcej napraw i modernizacji wymagała, co generowało kolejne zyski dla wtajemniczonych. To nie była już tylko pomyłka dowództwa, to był świadomie zaprojektowany system grabieży mienia publicznego pod osłoną tajemnicy wojskowej. Ekonomia absurdu stała się tak potężna, że zaczęła wpływać na gospodarkę całego kraju, czyniąc sektor zbrojeniowy największym beneficjentem kłamstwa. Prawdziwa innowacja polegała tu na opracowaniu metod kradzieży tak doskonałych, że ubrano je w szaty patriotyzmu i nowoczesności, przed którymi każdy musiał bić pokłony. Rozdział dwunasty. Infiltracja mediów. Aby uniknąć ryzyka ze strony dociekliwych dziennikarzy, wojsko przeprowadziło infiltrację redakcji. Zatrudniono ekspertów do spraw bezpieczeństwa, którzy w rzeczywistości byli opłacanymi agentami dezinformacji. Ich zadaniem było ośmieszanie każdego, kto próbował badać wydatki na projekt Ether. Jeśli jakiś dziennikarz śledczy zbliżył się do prawdy, natychmiast uruchamiano kampanię oszczerstw, oskarżając go o pracę dla obcego wywiadu. To była wojna informacyjna prowadzona przeciwko własnym obywatelom. Media, zamiast być czwartą władzą, stały się tubą propagandową największego absurdu. Prezentowano filmy pokazujące sukcesy technologii, które były jedynie animacjami komputerowymi. Opinia publiczna była bombardowana obrazami potęgi, podczas gdy rzeczywistość była rzędem pordzewiałych luster na zapomnianym poligonie. Infiltracja mediów domknęła system, czyniąc kłamstwo niepodważalnym dogmatem, w który wierzyło społeczeństwo, ufając autorytetom, które od dawna były na liście płac fabryki mgły, dbającej o spokój decydentów. Rozdział trzynaście. Archiwum X w mundurze.
Wewnątrz armii powstała komórka zajmująca się wyłącznie anomaliami związanymi z projektem. Było to swoiste archiwum X w mundurze. Kiedy żołnierze mdleli od stania w słońcu z lustrami, raportowano to jako interakcję pola siłowego z organizmem ludzkim. Każdy fizyczny dowód porażki był przekuwany w rzekomy dowód na nadprzyrodzone możliwości technologii. Oficerowie z tej sekcji tworzyli pseudonaukowe teorie, które miały uzasadniać dalsze badania. Absurd osiągnął poziom metafizyczny. Zaczęto wierzyć, że niewidzialność wymaga odpowiedniego nastawienia mentalnego operatora, co pozwoliło zrzucić winę za niepowodzenia na niedostatecznie przeszkolony personel. To była ostateczna linia obrony, technologia działa, to ludzie są zbyt słabi, by ją udźwignąć. Archiwum X w mundurze stało się kuźnią najbardziej szalonych pomysłów, które pod płaszczem tajności były finansowane z budżetu państwa, zamieniając naukę obronności w okultystyczny bełkot służący maskowaniu gigantycznej dziury budżetowej i moralnej pustki dowództwa. Rozdział czternaście. Cyfrowe maskowanie prawdy. Wraz z nadejściem ery cyfrowej, metody ukrywania absurdu stały się jeszcze bardziej wyrafinowane. Stworzono farmy trolli, które w mediach społecznościowych atakowały każdego sceptyka. Każdy komentarz podważający sens wydatków na eter był natychmiast zalewany falą hejtu i oskarżeń o brak patriotyzmu. Cyfrowe maskowanie prawdy pozwoliło na stworzenie iluzji powszechnego poparcia dla projektu. Wojsko zainwestowało w boty, które generowały tysiące lajków pod postami o naszej niezwyciężonej, niewidzialnej armii. To była symulacja rzeczywistości, w której kłamstwo wygrywało walkę o umysły młodych pokoleń. Nawet w grach wideo i filmach zaczęły pojawiać się motywy niewidzialnych luster, co miało oswoić społeczeństwo z tą technologią i uczynić ją czymś oczywistym. Absurd stał się częścią kultury masowej, co było genialnym posunięciem, najłatwiej ukryć coś przed opinią publiczną, zamieniając to w powszechnie akceptowaną fantazję, o którą nikt już nie pyta, bo wszyscy wiedzą, że ona istnieje. Rozdział piętnasty. Godzina próby, która nie nadeszła. Największym strachem generałów była godzina próby, realny konflikt, w którym niewidzialne okopy musiałyby zostać użyte. Wiedzieli, że skończyłoby się to masakrą i natychmiastowym ujawnieniem prawdy. Dlatego cała doktryna wojenna kraju została zmieniona na skrajną dyplomację i unikanie jakichkolwiek starć. Armia, która miała być najpotężniejsza, stała się najbardziej pacyfistyczną siłą na świecie, byle tylko nie musieć wyciągać swoich luster z magazynów. To był paradoks. Broń, która miała dawać przewagę w ataku, unieruchomiła politykę zagraniczną państwa w strachu przed kompromitacją. Każdy incydent graniczny był wyciszany za wszelką cenę. Generałowie woleli oddać terytorium niż pokazać, że ich technologia jutra to plastikowy bubel.
Godzina próby, która nie nadeszła, była jedynym, co trzymało ten absurdalny system przy życiu. Państwo stało się zakładnikiem własnej makiety potęgi, żyjąc w wiecznym lęku przed tym, że ktoś rzuci wyzwanie armii, która potrafiła jedynie znikać w raportach, a nie na polu bitwy. Rozdział szesnasty. Raporty z krainy baśni. Każdego roku Sztab Generalny publikował raporty o stanie armii, które były niczym innym jak raportami z krainy baśni. Opisywano w nich sukcesy, które nigdy nie miały miejsca, i testy, których nikt nie przeprowadził. Zdolność do ukrycia całych dywizji przed radarem i okiem wroga osiągnęła dziewięćdziesiąt pięć procent, głosiły nagłówki. Liczby te były wyssane z palca, ale nikt nie miał odwagi ich zakwestionować. Prawda stała się wrogiem publicznym numer jeden. Oficerowie, którzy przygotowywali te dokumenty, byli mistrzami w operowaniu danymi tak, by zawsze wychodziło na nasze. To była kreatywna księgowość śmierci i absurdu. Raporty z krainy baśni trafiały na biurka prezydentów i premierów, budując fałszywy obraz bezpieczeństwa narodowego. Wierzono, że kraj jest nie do zdobycia, podczas gdy w rzeczywistości obrona opierała się na kłamstwie, które mogło pęknąć jak bańka mydlana przy pierwszym silniejszym podmuchu rzeczywistości. Wojsko żyło we własnym uniwersum, odciętym od realiów współczesnej technologii wojennej. Rozdział siedemnasty. Ucieczka w tajność. Kiedy pytania o efekty projektu stały się zbyt natrętne, dowództwo ogłosiło ucieczkę w całkowitą tajność. Projekt Ether został zamknięty dla opinii publicznej, co w rzeczywistości oznaczało przeniesienie go do jeszcze mroczniejszych struktur, gdzie kontrola cywilna nie sięgała w ogóle. Projekt jest zbyt ważny i zbyt niebezpieczny, by o nim mówić, brzmiało oficjalne uzasadnienie. To był klasyczny ruch, ukrycie porażki pod płaszczem nadzwyczajnego znaczenia. Ucieczka w tajność pozwoliła na kontynuowanie absurdu przez kolejne dekady. Pieniądze wciąż płynęły, ale teraz bez żadnej, nawet szczątkowej kontroli. To był raj dla korupcji i niekompetencji. Absurd stał się duchem, którego nikt nie widział, ale wszyscy musieli się go bać i go opłacać. Państwo finansowało legendę, która stała się ważniejsza niż realna armia, a generałowie mogli spać spokojnie, wiedząc, że ich sekrety są bezpieczne w bunkrach, do których klucze mają tylko oni sami. Rozdział osiemnasty. Rdza na lusterkach. Czas był jednak nieubłagany. Technologia, która miała być wieczna, zaczęła niszczeć. Niewidzialne lustra w magazynach zaczęły pokrywać się rdzą i matowieć. Plastik pękał, a kable próchniały. To, co kosztowało miliardy, zamieniało się w bezużyteczny złom na oczach nielicznych strażników. Rdza na lusterkach była metaforą upadku całego systemu. Nie dało się już dłużej udawać, że makiety są sprawne. W obliczu nieuchronnej inwentaryzacji dowództwo zaczęło planować kontrolowane zniszczenie zapasów, tłumacząc to przestarzałością technologiczną i wprowadzeniem nowej, jeszcze bardziej tajnej generacji.
To był ostatni akt farsy. Spalono dowody na największy absurd, nazywając to modernizacją. Miliardy złotych dosłownie poszły z dymem, by nikt nigdy nie mógł udowodnić, że projekt Eter był od początku wielkim oszustwem. Rdza została ukryta pod popiołem, a naród znów usłyszał obietnicę o nowej erze, która właśnie się zaczyna, wymagając oczywiście kolejnych funduszy bez kontroli. Rozdział dziewiętnaście. Świadkowie bez głosu. Pozostali jednak świadkowie, emerytowani żołnierze i technicy, którzy przez lata brali udział w tym szaleństwie. Wielu z nich próbowało spisać swoje wspomnienia, ale wydawnictwa, pod naciskiem służb, odmawiały publikacji. Zostali świadkami bez głosu, noszącymi w sobie prawdę o systemie, który ich upodlił. Ich historie o niewidzialnych okopach brzmiały tak nieprawdopodobnie, że uznawano ich za szaleńców lub ludzi szukających taniej sensacji. Armia skutecznie zniszczyła ich wiarygodność, zanim zdążyli cokolwiek powiedzieć. Świadkowie ci żyli na marginesie, obserwując z goryczą kolejne parady i słuchając przemówień o potędze, którą znali od strony rdzewiejącego plastiku i kłamliwych raportów. Ich milczenie było ostatnim triumfem absurdu. Prawda została uwięziona w umysłach ludzi, których system złamał i wyrzucił na śmietnik historii, dbając o to, by ich głos nigdy nie dotarł do uszu opinii publicznej, która wciąż wierzyła w mit niezwyciężonej tarczy. Rozdział dwudziesty. Epitafium dla prawdy. Największy wojskowy absurd ukrywany przed opinią publiczną nigdy nie został w pełni rozliczony. Stał się częścią tradycji i kultury instytucjonalnej, w której kłamstwo jest narzędziem zarządzania. Epitafium dla prawdy w tym systemie brzmi: lepiej udawać potęgę, niż przyznać się do bezsilności. Historia projektu Eter to przestroga przed brakiem kontroli nad strukturami siłowymi i przed ślepą wiarą w technologię bez fundamentów etycznych. Absurd ten pokazał, że armia może stać się największym wrogiem własnego państwa, jeśli pozwoli się jej na budowanie potęgi na fundamencie z dezinformacji. Prawda o niewidzialnych okopach w końcu wyciekła, ale dopiero wtedy, gdy nikogo już to nie obchodziło, a winni dawno nie żyli. Pozostała jedynie gorzka lekcja o tym, jak łatwo jest okłamać naród, używając do tego munduru, flagi i słowa tajne, które zbyt często oznacza po prostu wstydliwe i głupie ponad wszelkie wyobrażenie.